Witam widzów. Jak najbardziej poważnie. Tutaj nie zostało nic wyburzone. O, wręcz przeciwnie, nawet odremontowane. Ale pojawia się jeden szczegół. Proszę sobie zobaczyć. A to ci niespodzianka. Na środku podwórku ktoś postawił bezkarnie, bezprawnie taką tabliczkę. O. Zakaz palenia na placu zabaw. No co to ma być, jakiś żart? No to tak samo jakbym ja sobie, czy ktoś postawił taką tabliczkę z napisem zamiast takim, to picie, palenie dozwolone. No na jedno wychodzi, no po prostu co tu się dzieje, to co tu się działo, to nieporozumienie. O. Taka tabliczka sobie stoi na środku podwórku.